Bardzo dziękuję. Dziękuję, że jesteście dzisiaj z nami. Dziękuję publiczności, że wybrała, wybrała naszą debatę zamiast tych drinków, które najprawdopodobniej tam są rozdawane na zewnątrz. Ale będziemy rozmawiać o temacie, który jest najprawdopodobniej, który jest bardzo ważny dla chyba każdego startupu, o temacie ekspansji. I może takie pierwsze pytanie, możecie nam powiedzieć, wasze firmy, wasze startupy, na ilu rynkach działają, na ilu rynkach macie klientów i na ilu rynkach macie swoje biura, w sensie z, z ilu rynków działacie jako firmy?
Znaczy, trudne pytanie statystyczne, jakby, bo to się nam trochę zmienia e, cały czas. E, my działamy na e, rynku azjatyckim, e, Stanów Zjednoczonych, znaczy generalnie Ameryki Północnej, Ameryki Południowej, to, no i oczywiście europejskim. E, to będzie około czterdziestu krajów e, na świecie i mamy sieć e, ponad sześćdziesięciu partnerów tam. E, część jest partnerami własnymi, czyli są pod naszą marką, część jest jakby zewnętrznymi partnerami.
Dobrze. E, tak. <laughs> Dobre pytanie. To tak z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że z jednej strony jesteśmy na kilkudziesięciu rynkach, a z drugiej strony, bo to jakby działam troszeczkę na jak powiedzmy dwóch frontach albo z dwóch frontów mam doświadczenie, to jesteśmy na pięciu rynkach głównie jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kraje, aczkolwiek o rynki, taka mała wstawka, coś czego się nauczyłem w czasie Y Combinator Startup School, co polecam każdemu startupowi zrobienie, że nie jest istotny rynek jako kraj, zresztą to zależy może też od biznesu, ale bardziej lokalne działanie, ponieważ to jest błąd, który popełniło Airbnb i się przyznało do tego dość, dość mocno, że idąc za całym krajem, jeżeli jesteś aktywny, nie wiem, w Nowym Jorku albo powiedzmy w Warszawie i mówisz, że działasz w Polsce, nagle we Wrocławiu się już ciebie boją, bo już nie, bo nie wiedzą, bo, bo konkurencja już zaczyna węszyć, bo lobbying robi swoje. Jak zaczynasz szybko rosnąć, to też wiadomo, no poruszasz ustalone status quo w niektórych rzeczach. Na startupy generalne są, służą do tego, żeby status quo rozbijać, więc trzeba uważać no, bardziej lokalnie.
Dobrze, ale jeszcze tak, żeby porównać, żeby, żeby mieć jakiś ogląd tego, jak, jak działacie, jak działają wasze firmy.
siedem centymetrów.
No to mamy użytkowników z dwudziestu jeden krajów, o może tak. O.
Okej, super. <laughs> Michał.
To my mamy cztery tysiące klientów ze stu pięćdziesięciu dziewięciu krajów i mamy biuro jedno w Polsce. Tylko i wyłącznie.
Okej, okay, super. To ćwiczenie było oczywiście po to, żeby pokazać, że macie doświadczenie w kwestii e, wychodzenia na rynki zagraniczne, e, chociaż co do tego nie powinno być żadnych wątpliwości. Gdybyście mieli rozmawiać w, Founderem startupu, który dopiero zaczyna myśleć o ekspansji. Jaki byłby taki to-do list? Co powinny, jak powinny startupy przygotować się do tego, żeby wyjść na rynki zagraniczne? Kiedy powinny zacząć to robić? Co są, jakie, jakie, jakie są takie najważniejsze rzeczy, na których powinni się skupić? Może Michał teraz.
A, dziękuję. E, <laughs> Wydaje mi się, że to zależy od, od rodzaju startupu. Tak jak sobie rozmawialiśmy tutaj chwilę przed pojawieniem się na panelu, mamy bardzo różne biznesy, od hardware'u poprzez software i wydaje mi się, że w przypadku software'u dobrym modelem, szczególnie w, w, w przypadku mo, s, takich SaaSowych rozwiązań, które są relatywnie niedrogie, dobrym modelem jest od razu globalna ekspansja na wszystkie kraje możliwe, na wszystkie rynki możliwe, bo to jest po prostu ocean możliwości marketingowych i na, nam się to bardzo dobrze sprawdza. Znamy masę innych firm, które od razu jakby z, z biura we Wrocławiu, czy w Warszawie, czy w Krakowie opędzlowują cały świat. Natomiast domyślam się, że tutaj kolega, który ma hardware biznes, no, ma zupełnie inną metodologię i zupełnie inne potrzeby. Nie można tak bez jakichś fundamentów na konkretnym rynku wstawić tam nogi, więc to będzie zależało od rodzaju biznesu. Jeśli to jest biznes software'owy, no to ja bym wtedy mocno lobbował za tym, za tą globalną ekspansją, za otworzeniem się od razu na wszystkie rynki jednocześnie.
Z, z mojej perspektywy to co bym, co bym doradził takiemu startującemu founderowi? Zrobić analizę tego, na którym rynku albo w którym regionie jest w stanie najszybciej wzrosnąć, albo gdzie jest największe zapotrzebowanie i nie patrząc właśnie, nie wpaść w tą pułapkę, jestem z Polski, to patrzę sobie w Polsce. Nie, bo generalnie jeżeli rozwiązujesz problem, taki no, nazwany tak zwany pain, tak? Ktoś ma jakiś ból i ty go mu rozwiązujesz, to nie ma znaczenia, skąd jesteś. Realnie nawet czasem nie ma znaczenia, ile kosztuje twój produkt. Czasami jest kwestia ubrania tego odpowiednio, ale, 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 ale musisz znaleźć ten rynek tego klienta, a nie szukać go na siłę na przykład, nie wiem, po sąsiedzku, bo może się okazać, że będziesz próbował budować coś trzy lata, wydasz wszystkie pieniądze, będziesz sfrustrowany, ludzie będą sfrustrowani, masz genialny produkt, a nie wiem, czterysta kilometrów dalej byłby ogromny sukces. Ale trzeba robić analizy, trzeba usiąść i zrobić tą analizę rynku, te dane są wszędzie dostępne, bo jeszcze teraz w erze internetu to już możesz nawet sprawdzić, no, dużo rzeczy. <laughs>
Andrzej.
Tak, no ja jestem właśnie z tego hardware'u, który ma problem z wejściem na rynki na całym świecie, bo każdy rynek ma swoją certyfikację. Coś, co wiemy, że na pewno w przemyśle medycznym istnieje, W przemyśle technicznym tak samo. Maszyny na każdy rynek potrzebują mieć swoją certyfikację, dlatego jestem ogromnym beneficjentem systemu, który mamy w Europie, bycia w Unii Europejskiej, bo od razu dostaję dość duży rynek, na który mogę wejść jako pierwszy rynek z danym produktem, bo przygotowanie dokumentacji na ten rynek jest takie samo, czy przygotowuję ją dla Polski, czy przygotowuję ją dla całej Europy. To jest ta sama dokumentacja, więc o tyle mam łatwiej, że wchodzę od razu na rynek ogólnoeuropejski, ale to samo bym powiedział. Pierwsza rzecz, nie można patrzeć tylko na kraj. Kraj jakby może być zapleczem świetnym dla technologów, może być tym pierwszym ostoją, żeby tworzyć know-how swój, ale jeżeli chodzi o ekspansję, to od razu trzeba szukać klientów globalnie, czyli w naszym przypadku najpierw europejsko, a potem w tym momencie dalej skalować się globalnie, ponieważ każde wejście to będzie duży koszt inicjalny, więc jakby skoro wchodzimy na tym pierwszym koszcie inicjalnym z hardwarem na rynek zintegrowany, no to tutaj tak naprawdę szukamy klientów i to od pierwszego dnia trzeba to porównywać i to się na pewno zgodzę, że trzeba szukać miejsca, gdzie się dodaje najwięcej wartości i gdzie będą w stanie za nasz produkt zapłacić najwięcej i najszybciej wzrośniemy. Po prostu.
Ja bym chciała zadać jeden takie pytanie, trochę follow-up do tego, co ty, Michał, powiedziałeś, bo tak jak opowiedziałeś o tym, że jeśli jesteś startupem software'owym, powinieneś być globalny od pierwszego dnia, szukać klientów od pierwszego dnia, to zabrzmiało tak bardzo łatwo, tak jakby to było, tak zadziało się trochę z dnia na dzień. W twoi, z twojej perspektywy, w twojej historii, jakie było takie największe wyzwanie, z którymi musi-, musieliście sobie poradzić?
U nas to było wyzwanie technologiczne związane z obsługą dużej ilości danych. Jakby żyjąc w monitoringu internetu, jak uruchomiliśmy wersję globalną we wczesnym dwa tysiące trzynastym roku, to od razu siadły nam wszystkie serwery, bo ktoś wpisał, wpisał frazę Apple, zebrało nam to kilka milionów wzmianek i nasza fraza postawiona, czy nasz, nasz produkt postawiony na najtańszym serwerze na Home i e, PostgreSQL po prostu szybko się zesrał i, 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 i była totalna lipa. Także e, technologicznie musieliśmy, potrzebowaliśmy tam kilkunastu miesięcy, żeby ten produkt przebudować na model, na infrastrukturę, która byłaby w stanie udźwignąć, ale kiedy już to zrobiliśmy, to zdaliśmy sobie sprawę, po starcie tej globalnej wersji, tym takim faktycznym starcie zdaliśmy sobie sprawę, że to jest, to nie jest, to jest nadal cholernie trudne, ale jest łatwiejsze, niż wielu się zdaje. Jest, ja pamiętam, że strasznie ciężko mi było sobie wyobrazić na początku, tam gdzieś dziesięć lat temu, że biznesy z Azji, Stanów Zjednoczonych, Afryki będą kupować rozwiązanie, będą kupować software od jakiegoś, jakiejś bandy gamoni z Wrocławia, którzy stworzyli gdzieś tam rozwiązanie, tak jak wspomniałem, na najtańszym serwerze shared hostingowym. A okazuje się, że jednak Jednak nie ma tego problemu i nawet z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że klienci zagraniczni są dużo chę- bardziej chętni do kupowania w innych zagranicznych firmach niż, niż tutaj lokalnie. Są też trochę mniej wymagający, mniej oczekują spotkań, często kupują, jakby często sami spotykają się z produktami, które są z innych krajów, więc nie oczekują spotkania na żywo, tak jak często polscy klienci. Więc e, szczerze powiedziawszy, to nam było dużo łatwiej rozdmuchać ten biznes w wersji globalnej niż w wersji polskiej.
A powiedzcie mi, kiedy rośniecie, kiedy chcecie wychodzić na nowe rynki, czy zatrudnienie nowych ludzi na tych rynkach albo w Polsce, którzy mieliby tak jakby odpowiadać za tą ekspansję, czy to jest dla was problem? Bo ja słyszałam od, od wielu innych startupów, że znalezienie naprawdę dobrych ludzi, którzy przyszliby do jakiegoś startupu zupełnie z innego kraju, żeby rozwijać go na swoim rynku, nie jest takie łatwe, szczególnie jeśli nie znacie tych innych rynków. Jak, jak to wyglądało w waszej, w waszych historiach?
Znaczy to zawsze będzie siła brandu, jakby nie patrzeć. To jest kwestia taka, że jeżeli zaczynamy być w danym środowisku, wokół naszego, nie wiem, produktu, naszego przemysłu, naszej branży, w której działamy, rozpoznawalni jako ci, którzy dowożą, mają świetną technologię, są ciekawą firmą, to takie talenty międzynarodowe się pojawią, bo oni będą tak jakby szukać w bardzo wąskiej grupie tematycznej możliwości pracy i sami się zgłoszą. Mamy bardzo dużo samo, nie wiem, takich samoaplikacji, które nie szukamy nikogo, ludzie się do nas zgłaszają. Ale zatrudnienie osób za granicą jest to na początku, przy pierwszych takich osobach, strasznie trudne. Dopiero potem z czasem człowiek jakby nabiera do tego wprawy, działy finansowe, kadrowe, administracyjne uczą się tego, no bo tak na dobrą sprawę skąd ta wiedza ma nagle być w tej organizacji? Ta organizacja zajmowała się stworzeniem produktu, nie zajmowała się stworzeniem zrobienia całego know-how, które wszystkie międzynarodowe koncerny mają od lat, tylko ten know-how albo trzeba kupić, albo trzeba go wytworzyć i on musi do tej organizacji przypłynąć, żeby takie coś było. Ale no problemem na pewno jest to, że jak mamy klientów globalnie, no to świadczenie supportu technicznego, wsparcia lokalnie, na miejscu, no to jest duże wyzwanie. Jakby myślę, że nie bylibyśmy w stanie bez sieci partnerskiej. Sieć partnerska jest dużym wsparciem, ale tak czy inaczej, nawet jeżeli to jest sieć partnerska, to my musimy pojechać albo ich ściągnąć tutaj na przeszkolenia, na certyfikaty techniczne, na dostarczanie części tam na danym rynku. No to jakby dużo jest takiego fizycznego tego mimo wszystko kontaktu, który musimy mieć z produktem, no bo produkt musi fizycznie pokonać drogę na przykład z Warszawy czy z Wrocławia, na przykład, nie wiem, do Pasadeny. No jakby on tam się fizycznie musi w jakiś sposób znaleźć razem z wiedzą.
Tak, no, um, jest takie powiedzenie, że po prezesie w każdej większej firmie realnie najważniejszą funkcję ma kadrowy albo kadrowa, tak? Bo tak naprawdę to ta osoba buduje ci te kadry, które możesz się lub nie będziesz się rozwijać, tak? Znalezienie, jeżeli no w naszym przypadku akurat, w przypadku Share.p, wyszliśmy z założenia, że zakładamy spółkę za granicą i z, później zakładamy oddział i od razu mamy taką sytuację, że kogoś zatrudniamy, no to my możemy wybrać z perspektywy, do kogo gadamy, czy go zatrudniamy z perspektywy na przykład polskiej, czy z perspektywy szwajcarskiej. Bo też inaczej podchodzą pracownicy, bo z jednej strony musisz pokazać, że twój biznes jest sexy, jak to mówił Elon Musk, tak? Nie budujemy samochodu, nie buduję, nie buduję samochodu, tylko buduję najbardziej sexy samochód, tak? I, i to trochę o to chodzi, bo pracownik też musi się móc pochwalić swoim znajomym, bo to realnie jest istotniejsze niż to, że zarabiasz tyle, a później zaraz będziesz miał podwyżkę, następna podwyżka, to jest, to jest never ending story. A to, że masz cool rzecz, którą możesz powiedzieć, a słuchajcie, zrobiłem taki system i w całym mieście wszyscy go mogą używać i tutaj go widzisz i wszyscy go mogą zobaczyć, mogą go dotknąć, mogą wejść na portal, mogą zobaczyć, wow, to ja zrobiłem, to jest ta część, którą wykonałem. Więc to jest akurat ta rzecz, o której zawsze warto pamiętać, tak? Tak to przedstawiać, bo to, że oczywiście regulacje są inne, wynagrodzenie może być tak, że pracownik, nie wiem, w Szwajcarii kosztuje cztery razy albo pięć razy więcej niż ten w Polsce, no i to też jest taki dyskomfort, no oni ze sobą rozmawiają, jak to będzie, tak? Ale to też trzeba właśnie przygotowywać jedną i drugą stronę, też tych, których są w firmie i pokazywać, słuchajcie, ale tam wcale nie jest taka zielona trawa jak, jak u nas, tak? Et cetera, et cetera. Albo jak się wydaje.
Michał, jak wy do tego podchodzicie, nie mając biur gdzie indziej?
No właśnie to jest piękno software'u, że nie, nie, nie trzeba budować jakichś zaawansowanych struktur sprzedaży na miejscu, bo mamy za tani produkt, żeby to się spinało po prostu i też klienci rozumieją to, jakby rozumieją, że płacąc sto pięćdziesiąt dolarów miesięcznie za produkt, no jakby nie oczekują, że najpierw wyskoczymy z nimi na golfa, sushi, żeby domknąć kontrakt i, i jakby dopiąć deala. Także to jest akurat fajne w tych produktach, powiedzmy dla średnich marek, średniej wielkości marek, może taki aspirujących do, do, do dużych marek, że, że można ten biznes robić skądkolwiek, mieć załogę w dowolnym miejscu na świecie. My mamy tryb zmianowy, więc ludzie są dostępni w godzinach, w których pracują konkretne rynki, no ale to są nadal ludzie, którzy są tutaj. Ma to też swoje wyzwania, bo oczywiście jest ciężko znaleźć tutaj ludzi, powiedzmy native'ów, którzy mieliby jakiś trochę background technologiczny, może trochę analityczny i byli w stanie pracować z klientem, no ale jest to i tak mniejsze wyzwanie moim zdaniem niż budowanie oddziału tysiące kilometrów od nas.
Ale na pewno jeszcze jedną rzecz dodam, język, no to, to bezwzględnie no, musi być ten, ta komunikacja, ten, to w firmie nawet muszą wszyscy mówić jednym chociaż językiem wspólnie dobrze. I drugie, no kultura, tak? Bo nawet jak zatrudnisz w kraju kogoś w Polsce, to może się okazać, że podejście kulturowe tej osoby jest kompletnie inne. Jest to takie powiedzenie, że weź sobie kogoś z korporacji, kto pracował na piętnaście lat w korporacji, żeby od razu zaczął pracować w, w startupie. No to doesn't work. Albo kogoś z administracji publicznej, który chce spróbować w, w startupie. No po prostu to nie działa, bo procesy są inne, nauczyłeś się inaczej tego. Zawsze mówię, że w korporacjach chcesz wyjść z korporacji, zacząć pracować w startupach, to pierwsze co zrób, pójdź w korporacji, do każda korporacja ma swój dział innowacji, weź tam po prostu powiedz, że chcesz coś zrobić, bo czujesz wypalenie, zacznij robić coś w tym dziale innowacji i dopiero po pół roku, jak się nasiąkniesz tym, tą kulturą, dopiero idź do startupów, bo inaczej nawet jakbyś miał fantastyczne doświadczenie w jakiejś dziedzinie, to niestety wpadniesz w betonowy mur, bo ludzie nie będą z tobą w stanie rozmawiać i vice versa.
I będziesz miał też inne narzędzia, bo schodzisz z poziomu korporacyjnych ogromnych narzędzi na poziom tego, że trzeba samemu zrobić.
Posłuchajcie, już chyba ostatnie pytanie dzisiaj. Chciałam się was zapytać o waszą opinię na temat takiego w miarę popularnego poglądu, że polski rynek jest przeklęty. Nie jest ani wystarczająco duży, ani wystarczająco mały dlatego, żeby startupy, um, żeby startupy wychodziły za granicę. To znaczy jest wystarczająco duży, firmy mogą sobie tutaj działać, odnoszą sukcesy na tym polskim rynku, ale, ale, ale wychodzą za granicę za późno, ale, i, ale równocześnie jest za mały na to, żeby, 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 żeby firmy stawały się ogromne, tak? Żeby rosły do tych, do tych mitycznych, do rozmiarów mitycznych jednorożców. Jak wam się udało tak jakby ominąć tę pułapkę? Czy ta pułapka cały czas jest? Jak to wyglądało z waszej perspektywy?
Znaczy wydaje mi się, że jeszcze żaden z nas nie jest jednorożcem takim jeszcze, ale idziemy w tą stronę.
Może niedługo.
Znaczy wydaje mi się, że kwestia jest taka, że motywacja i determinacja osoby zarządzającej czy osób zarządzających. Jeżeli osoby zarządzające chcą sobie wygodnie żyć, to polski rynek jest wystarczająco dobry. Ale jeżeli mają ambicje sięgające dalej, no to ten rynek jest za mały. To no jest kwestia taka, jeżeli mamy tego prezesa czy ten zarząd, który w tym momencie kieruje daną jednostką, czy oni mają ambicje sięgnąć wyżej, sięgnąć dalej? Jeżeli mają, to będą się skalować. Jeżeli nie mają i chcą po prostu mieć wygodną pensję, fajny samochód i dobre mieszkanie, no to polski rynek do tego całkowicie wystarczy.
Ludzie się boją, to jest pierwsza sprawa, więc zasada, od której trzeba zacząć, wyjeżdżać. Wyjeżdżać, wyjeżdżać, wyjeżdżać i mówić chociaż w jednym języku i wyjeżdżać, bo właśnie to jest ta pułapka. Tu jest wygodnie, masz furkę, domek, mieszkanko, jest ok, możesz żyć, ale nie zbudujesz nic ciekawego, a za kilka lat przyjdzie firma, która się właśnie globalizuje i zgniecie twój biznes. I to takich przykładów jest dużo na rynku. Niestety.
To ja myślę, że Polska nie jest przeklętym rynkiem. Naszym przekleństwem, w sensie wiel-, wiel-, jej wielkość nie jest przekleństwem. Przekleństwem jest brak wiary i brak przykładów albo ograniczona liczba przykładów, które by dawały wiarę, że mogę z, kurczę, z Łodzi, z Bydgoszczy czy z dowolnego miejsca w Polsce zbudować jednorożca, tak? Ale na szczęście te przykłady się już pojawiają. Mamy Docplanera, który przejmuje spółki na całym świecie, mamy Booksy, które przejmuje spółki na całym świecie, także i, i pewnie grono jeszcze innych, i, innych firm, które udowadniają, że jakby, że się da.
Że się da.
Także więcej wiary bym powiedział.
Super. I tym optymistycznym akcentem musimy zakończyć naszą dyskusję. Bardzo dziękuję panelistom, bardzo dziękuję publiczności za to, że byliście z nami do tych późnych godzin. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.